Dziś pokażę wam Las Bakita znów. Znów Las Bakita rozjaśnia nas. WorldEdit i WorldGuard są ciężkie, ale razem damy radę. Jest Las Bakita, jest pluginy są. Jest Las Bakita, Las Bakita jest. Las pluginów, Las Bakita, WorldEdit i WorldGuard. Dziś na filmik, dziś zapraszam Was. Hej, witam Was bardzo serdecznie w odcinku artystów projekt zrobię sobie ciemne blokki, żeby nikt nie przeszkodził. Jak widzicie, drabinę, bo to na początku będzie WorldGuard, to będzie o wypisie podany link. Czyli mamy do pluginu, zrobimy to na serwery, i tutaj jeśli chodzi o serwery to tam nie wiem, ja wiem, to serwer. Dobra, jestem już. Dobra. Zrobię sobie tylko dzień. A mówiłem, żeby nie wbijać, już tylko teraz kręcił cię. Dobra, i tak. No to właśnie taki przykład. Idziemy tutaj, są drabinki. A z przodu nic nie. Idziemy, idziemy, idziemy. No i nie możemy wejść, bo drabinki też. Ja pokażę trochę dalej wam, jak to budować. No nie wiem, z tego jeszcze i tak nie się dziesiątka. Ojej, wyprzedzam mapę. A, nie! Nie, nie chcę utknąć. Nie, dobra. Nie, to mam szczęście. Dajmy sobie tylko 1. Czyli speeda 1 mamy. Dobra, tutaj gdzieś tu wam pokażę. Dobra. Możemy sobie coś z obrowaniem. A, na początku z obrowaniem takie wejście. Dobra. No i postaw się.
Dwa i jeszcze jeden dwa. Bum. Bum, bum. No i do tego może wam być potrzebne drewno, nie wiem, jakiś inny blok. No to jest kolejny. Tak to możemy zniszczyć, żeby ten się... I z tyłu kładziemy drabinki. A następnie wpisujemy komendę kośnik ukośnik wand, to otworzył kośnik ukośnik wand. Pojawia nam się tak. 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 Testujemy to na 36. Podam, tu nic nie widzimy, prawda? Tutaj na przykład weźmy sobie rączkę. Tutaj nic nie widzimy, ale zobaczmy z drugiej strony. Tadam! No i też nie możemy przejść, bo jest zablokowanie. Możemy to zniszczyć w cieniu. Ale jakby wam pokazać 36 i 36. Tego się nie da pokazać właśnie na całe nieszczęście. Tego się nie da pokazać. To jest niewidzialne naprawdę. Nie wiem, czemu to jest niewidzialne. Ale dobra, teraz bez obramowania. Też to może zadziałać, żeby nie było. To właśnie mam, ale bez też może. Tak. Może malutkie być, nie wiem, jakie chcemy. No dobra, nie będę zaraz latał. O, dobra. Tutaj weźmy drabinki do ładu. No i musiałem to śmieszne. Dobra, mamy już tutaj ten pyk, pyk, kość, kośnik set 36. No i widzimy, tutaj też mamy niewidzialną, można sobie bokiem przechodzić. Ale teraz nie możemy. Jest wielka blokada. Możemy nawet tak zrobić. To tylko musi. Bum, bum. Pyk, pyk. Tada! Już możemy przejść. To teraz skoczymy i już wchodzimy drabinki. No.
Mam nadzieję, że wam się podobało i piszcie więcej, jeśli chcecie pomocy z WorldEdita, z WorldGuarda lub ze Sunshina. No jak widzicie, to wszystko działa. Tutaj wchodzimy. I jak ten co, możecie wbijać na mój serwer, IP będzie podane w opisie diax.ench.pl. Do zobaczenia, zapraszam na mój fanpage na Facebooku, też będzie w opisie. No i do zobaczenia, krótki odcinek, ale do zobaczenia.